Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem KrupieR, witajcie w Salt Lake City. Tak jest, doczekaliście tego momentu, mamy Salt Lake City, które miało się odbyć osiemnastego, jest dzisiaj dzień kolejny, no ale cóż, w grze to w grze, w grze jest osiemnasty luty dwa tysiące drugi, a u mnie jest y, styczeń dwa tysiące szesnasty, także no troszeczkę taka rozbieżność, wiecie, no może kogoś jeszcze nie było na świecie, no ale cóż, Tadzik Bajera wszedł dopiero na skocznie niedawno. Jak pamiętacie, wygrał na loterii trzy koła, okrągłe trzy koła, także musimy sobie zakupić jakiś dobry trening u Piotra Kowalskiego, u Polaka, szerzej znany ze szkolenia drużyn futbolowych, to specjalista od podnoszenia kondycji i siły wyskoku. Super! Akurat jeszcze to nam się nie przyda, bo potrzebujemy kuźwa technikę lądowania. No ale cóż, oczywiście pisaliście woskuj, woskuj, oki, woskuj, u, dzisiaj proporcja osiemdziesiąt pięć do piętnastu. O, Tadzik, muszę ci powiedzieć, że no, Salt Lake City? Taki śnieżek? No zobaczymy. Mam nadzieję, że y, Tadzik sobie poradzi i mam nadzieję, że wy jako y, tutaj widzowie będziecie kibicować y, Tadzikowi. Y, wiadomo, jedzie do U S A, tak? Tam ma swoją babcię, tak? No na pewno dla babci, no Tadzik też słuchaj, dla babci to musisz, kurde, osiągnąć więcej niż dwudziestą szóstą pozycję. Jak widzicie, w ostatnich zawodach osiągnął pozycję dwudziestą szóstą, także Tadzik, zrób to dla babci, bo ta babcia, zobacz, przesyła ci renty, emerytury, wypłaty, jakieś tam swoje oszczędności, yy, testament, już ci zapisała nawet chatę. Tadzik, proszę, Tadzik, osiągniesz to, dobiegniesz do mety i będziesz diamentem.
Amerykańskie Igrzysk Olimpijskich Salt Lake City stanie się dzisiaj terenem rywalizacji najlepszych skoczków świata. Warunki pogodowe mamy wyśmienite i chyba możemy spodziewać się dobrych skoków.
Miejmy nadzieję, że tak będzie i skoczkowie skołowymi utrzymają swoje pozycje na liście.
Jak cholera. Warunki doskonałe. Wiatr, śnieg, śnieżyca, deszcz, zawierucha, tornado i Tadzik Bajera. Tadzik Bajera to można tak, wiecie, mówią czasami na niego wichura, nie? Bo to jak wiecie, jak go zachwieje, no to już tak wichura. Salt Lake City, Ameryka, lecimy. Tadzik Bajera na rozbiegu, nasz polski orzeł.
Znalazł doskonały punkt do wyjścia z progu.
O Jezu, Tadzik!
Zaniesie go to daleko?
Tadzik, kieruj tą wyścigówką. O mo.
Ale musi pracować nad sylwetką w czasie lotu.
No, mu, no nad sylwetką, tak, no on, on musi pracować, kurde, nad wizerunkiem.
To z pewnością przyniesie.
piętnasty, tak jest, Tadzik! Myślałem, że ci się nie uda, tak jest, pozycja piętnasta, ludzie. Myślałem, że on już tego nie osiągnie, myślałem, że już się na nim zawiodłem, naprawdę, już, już, już się na nim zawiodłem, ale...
Ostatni trening najwyraźniej mu pomógł.
Lecisz, Tadzik, lecisz, pokaż, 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 jeszcze!
Odczucie z progu.
Mógł jeszcze troszkę, ale nie było źle, teraz już nie było źle. sto osiem, nie było źle, naprawdę, to był dobry skok. szesnasty, Tadzik, dla babci, to jest skok dla babci, dla babci Tadzika Bajery, <laughs> dla babci Bajera, dalej, Tadzik, pokaż to, dmuchajmy mu te pod te narty.
Uwaga, rusza, odepnął się z całej siły.
A to daje mu wystarczającą prędkość przy wyjściu z progu.
Lecisz? No, Tak, tak, wiecie, odpuściłem te kciuki.
A niech to, sądzę, że można było to zrobić lepiej.
No właśnie, dokładnie, tak jak tutaj komentatorzy ci powiedzieli, można byłoby to zrobić, no nieco lepiej. Tadzik, pierwszy skok kwalifikacyjny był naprawdę znakomity, już wierzyłem w ciebie, ale słuchaj, dziewiętnasta pozycja.
I oto dotarliśmy do końca dzisiejszych zawodów.
Nie jesteś dwudziesty szósty, jesteś dwudziesty piąty, tak jak powiedziałem, za e, Realem Jokenseyem.
Żegnamy się z Państwem. Do zobaczenia.
E, masz więcej punktów, dobrze, należało ci się, to był skok dla babci, jesteś dwudziesty piąty, także... No cóż, dwa dwieście tylko, trzy czterysta mm, na stanie u Tadzika Bajery. No słabo, słabo, mogło być oczywiście lepiej. Zobaczmy jak tam... Uuu, prognoza przewiduje siedem, siedemdziesiąt pięć do dwudziestu pięciu, no kurde, ale zobaczcie, jak już to waskowanie poszło, to jakoś Tadzik Bajera sobie e, lepiej poradził. Okej, gdzie jedziemy? Do Trondheim, czyli do Norwegii, tak? O ile się nie mylę, jeżeli się mylę, to zaraz komentatorzy mnie poprawią, ale chyba do Norwegii Trondheim.
Mamy nadzieję, że będziecie Państwo wraz z nami obserwowali dzisiejszy konkurs Pucharu Świata w norweskim Trondheim.
Tak jest, miałem rację.
Halo, witamy Państwa.
Zapraszając na kolejne zawody Pucharu Świata.
Tak jest, już się tutaj ludzie rozgrzewają, już Ron, zobaczę, Ronalda teraz wzięli jako przedskoczka, no ja się nie dziwię, ja nawet nie chcę na niego patrzeć.
Dobra kondycja jest niezmiernie istotna
A przy okazji, to ja wiem, dobra, nie.
Gdybyście nie wiedzieli, co dokładnie dzieje się z waszymi telewizorami, nie martwcie się.
Co?
Po prostu zaczął padać rzęsisty śnieg.
Zabawne.
<laughs> Dobra, ja wam to powiem tak, jeżeli wam się coś pierdzieli z monitorami, bo zgaduję, że nie oglądacie, tylko chyba na telewizorze, to zaczął padać rzęsisty śnieg. <laughs> By the way, co tutaj? Na czym ta chorągiewka wisi, kuźwa, w powietrzu? Tadzik nie mruga, kurde, zawiesił się. Dobra, Tadzik, jedziemy, znaczy lecimy. Gdzie chcesz jechać, na czym? Uff, lecimy, Tadzik, tylko się skup! Ale się skupił, patrz, a pa, ale rozepnij to dupsko!
Skoczył z drogi z całą siłą.
Z całą siłą, ty, ole go wieje! Wieje go na lewo. Jezu, on ledwo wylądował!
Reszta stanowi dla niego tylko tło.
Nie zapominajmy, że pozostali zawodnicy nie dadzą za wygraną.
No, pozostali zawodnicy nie dadzą za wygraną, ale Tadzik Bajera też... Już mi się to nie podoba, że Tadzik Bajera znowu ponad dwudziesty jest, ale spokojnie, to była, wiecie, seria kwalifikacyjna. Rozpoczyna się pierwsza seria i Tadzik Bajera teraz pokaże wszystkim.
Chyba okoliczne lotniska zgłoszą przelot U F O.
Nie, niekoniecznie, muszę powiedzieć tylko, że Tadzik jest w Norwegii. Oooo! Muszę przyznać, Tadzik. No ta jedna nawet dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście i pół. No muszę, jesteś piąty. Znaczy dwudziesty trzeci ogólnie, no ale okej. Rozpoczynamy drugą serię.
Oto zaczynają padać białe płatki, które w skoczkach nigdy nie budzą radości.
Tak.
Znaczy wiesz, do komentatora teraz mówię. Jeżeli zrobisz miks.
Niech się wszyscy cieszą, że nie muszą moknąć w deszczu.
No o właśnie, słuchaj, jeżeli zrobisz miks takiego drinka, po, pomieszasz
Znów pruje powietrze jak orzeł.
A mam nadzieję, że nie przetną mu skrzydeł.
dwie wódki, no to, to, to też będziesz miał takie efekty.
I jeszcze lądowanie.
Tadzik Bajera ma to w sumie na co dzień. Także...
Znakomite, nie sądzisz?
Owszem, ale chyba jeszcze nie pokazał wszystkiego, co potrafi.
Także mu śnieg, deszcz. Nawet możecie Tadzikowi, wiecie, założyć klapki na oczy i te, też skoczy.
Na szczęście nie wygląda na zmartwionego pogodą.
I dobrze skoczy. Jeszcze go nie znacie, a poznacie. dwudziesty pierwszy! Elegancko, Tadzik. To było chyba jedno, znaczy to było lepsze. Lepsze, oczywiście lepsze, już zaczynasz skoki tutaj dawać. Byłeś dziewiętnasty, ale to był skok dla babci. dwanaście punktów zdobyłeś, teraz dwudziesty pierwszy, dziesiąty jesteś. E, no, przepraszam, dwudziesty pierwszy jesteś. E, dziesięć punktów oczywiście. No dużo ci brakuje, naprawdę dużo, to jest dwieście osiągnąć, to naprawdę byś musiał teraz Tadzik, no nie wiem, być musiał <laughs> chyba kuźwa być raz pierwszy. No, byś musiał, no, no nie no, byś musiał z dwa razy <laughs> chyba być pierwszy, żeby coś tam osiągnąć, no ale żebyś utrzymał chociaż tam pozycję. pięć tysięcy trzysta na koncie Tadzika Bajery, czy jakiś trening? No niestety nie. Woskowania tutaj widziałem, że też się kończy, dziewięćdziesiąt siedem sypki, no cóż, musimy zakupić jakiś wosk. Chociaż sprawdźmy, jaki ten wosk tam jest potrzebny. Oj, trudno, sorry, <laughs> niechcący.
Ostatnich mistrzostw świata, gdzie Adam Małysz zdobył tytuł mistrza świata.
Szukałem czegoś i nacisnąłem zawody, przepraszam. No moja wina, no niechcący, nie, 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 nie.
Fińskie Lahti dla Państwa.
Okej, fińskie Lahti. Tadzik Bajera niestety bez woskowania, bo jego, kurde, sterujący komentator się zapieprzył.
Chyba okoliczne lotniska głoszą przelot U F O.
Tadzik, ale nie rób mi tego, że będziesz spierdzielał ten skok, proszę.
I jeszcze lądowanie. Znakomite, nie sądzisz?
Uff.
Owszem, ale chyba jeszcze nie pokazał wszystkiego, co potrafi.
Uff! dwudziesty dziewiąty! Przecież on się nie dostanie. A teraz pewnie myślicie, a widzisz, kurde, krupier, nie wierzyłeś w niego. A to jest, kurde, dzikus, to jest dzikus, to jest nieprzewidywalny. To jest tak, jak widzicie. Ja już wam wcześniej to mówiłem i w poprzednich odcinkach, i chyba w tym
Wspaniały start.
Oczywiście może być tego...
odcinku, że Tadzik Bajera to on lu lubi naprawdę zaskakiwać. No teraz mu się już nie udało, no bo zły wiatr. Ale noty chyba większe.
Miejmy nadzieję, że jednak wystarczy punkt.
Nie, szesnaście, siedemnaście. No trudno. Yy, słuchajcie, Tadzik Bajera jest taki, że on z zaskakuje czasami.
Jak sami...
Teraz czterdziesty czwarty. Myślałem, że już naprawdę będzie tam siedemdziesiąty któryś. No, no cóż, nie udało mu się, tak?
Niestety, to już wszystko.
No niestety to już wszystko. Niestety się nie udało, Tadzik Bajera nie otrzymał ym, żadnych pieniędzy, no niestety. Yy, chciałem zobaczyć teraz tak, woskowanie. Mamy proporcję czterdzieści, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt sześć, no okej, ale to jest tak. Typ śniegu, sypki, minus siedemnaście, okej, czyli tak. Y, tu mamy sypki minus dwa.
Minus dwanaście, tak przybliżony, to będzie tutaj sypki. Ja pierdzielę, tysiąc sześćset, ja. No dobra, no to zakupimy to. Teraz tak, woskowanie, żebym nie spieprzył. Który to jest, który ja zakupiłem? To jest ten, Rotex Delta. Yy, suchy. Wilgotność śniegu sucho. Wilgotność śniegu suchy. To będzie chyba dobry, taki wiecie, zbliżony. Zbliżony i tutaj musimy dać czterdzieści cztery, no innego nie chcę już tracić, no ale będzie to na gruby minus trzy. A tu jest temperatura dwa, to jest powietrze, temperatura powietrza minus trzy, to jest minus osiem. No dobra, no cóż, no musimy zobaczyć. Tu jest na wszystkie typy uniwersalny minus pięć, czyli mam nadzieję, że coś tam też pomoże. pięćdziesiąt sześć. Tak? Czy tro-, trochę może damy, co? Tego na kurde uniwersalny, chociaż to nie jeden procent. No zobaczymy, tak, czy taka kombinacja będzie odpowiednia. Tadzik Bajera. Rozpoczynamy kolejne zawody w Lahti. Uwaga! Teraz będą emocje.
Witamy z miejsca ostatnich Mistrzostw Świata, gdzie Adam Małysz zdobył tytuł Mistrza Świata.
Tadzik Bajera, nie Adam Małysz!
Chińskie Lahti wita Państwa. Halo, witamy Państwa.
Zapraszając na kolejne zawody Pucharu Świata.
No, zobaczcie, kombinacja...
Dziś jest dość sucho i mam nadzieję, że tak pozostanie.
No, sucho, elegancko. Yy, słuchajcie, kombinacja jest więcej niż w połowie prawidłowa, także mam nadzieję, że skok powinien być niezły.
Wyszedł z progu w doskonałym momencie.
O, Tadzik, operuj, operuj.
Rzeczywiście ma bardzo dobre wyczucie.
Tak jest!
I jeszcze znakomite, nie sądzisz?
Brawo, Tadzik!
Owszem, ale chyba jeszcze nie pokazał wszystkiego.
Brawo. O, jeszcze nie pokazał wszystkiego, co potrafi, on dopiero wam kuźwa pokaże. dwudziesty czwarty. No i ta zaczarowana, kurde, lokata. No ale cóż, pierwsza seria. Tadzik, teraz się skup.
Ach, jakie wyczucie chwili najazdu.
Spokojnie.
Znakomita prędkość na starcie.
Spokojnie.
To lądowanie było zaledwie poprawne.
Mogłem jeszcze przetrzymać tam dosłownie taką chwileczkę, ale jest sto szesnaście, jest naprawdę w porządku.
Nie wszystko rodzi się sam.
O kurde, czternasty. Tadzik, drugi skok i jesteśmy uratowani. Jesteśmy uratowani z pieniędzmi, bo słuchaj, musimy jeszcze zapłacić za mieszkanie, za prąd, yy, babci musimy coś tam kupić.
Uwaga, rusza, odebranie swojej siły.
Ale teraz będzie, ludzie, dobry skok, ja już to czuję.
To daje wystarczającą prędkość przy wejściu.
To będzie znakomity skok i jeszcze telemark. Brawo, Tadzik. Naprawdę to był znakomity skok, sto dwadzieścia dwa ogólnie. Ludzie, to naprawdę, nie wiem, czy się chyba w dwunastce będę. Patrzcie. Ja jestem przewidywalny, ja po prostu już to widzę. Tadzik Bajera jest dwunasty, ludzie, to jest, to jest, zobaczcie, teraz macie żywy obraz. To są narodziny legendy skoków narciarskich dwa tysiące dwa. Tadzik Bajera to jest na razie tylko mm, taki, mogę powiedzieć, prolog tego, co będzie się dopiero działo w następnych oczywiście y, odcinkach, seriach, ale uwaga, teraz będzie runda finałowa. Tadzik Bajera jest w tym momencie pierwszy. No co prawda nie, nie będzie już, no nawet jakby miał tę tą stówkę, to i tak już nie będzie na pozycji dwudziestej. dwudziesta pierwsza pozycja, muszę wam powiedzieć, po pierwszych mistrzostwach to i tak jest znakomita. No oczywiście yy, pierwszy, drugi, czwarty tutaj. Zobaczcie, seria czterech nieudanych naprawdę yy, serii. No trudno, nie udało się. Tutaj było znowu cztery ok, jeden do dupy. Raz, dwa, trzy, trzy, znowu cztery ok, jeden do dupy i mam nadzieję, że ten ostatni skok naprawdę nie będzie do, do dupy. Zobaczcie, e, oczywiście Martin Schmidt, e, Adam Małysz i Janne Ahonen. E, pozycja tutaj, jeszcze tutaj e, Risto, e, Kasai. No, to są pozycje na razie jeszcze dla nas nieosiągalne, szczególnie Małysza i Schmidta, gdzie mają po tysiąc pięćset punktów. Na razie nie celujmy jeszcze tak wysoko, na razie celujmy sobie chociaż tutaj, żeby zamknąć się w tej dwudziestej. Jesteśmy na pozycji dwudziestej pierwszej. To nie jest zła, naprawdę nie jest zła pozycja. Zobaczmy, jak tutaj nasi przeciwnicy działają. Bardal i Urman w zasadzie. No tutaj <clears throat> dalej niżej nie będę zjeżdżał, bo to wątpię. Zobaczcie tylko tu zero, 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 tu sa-, praktycznie same zera. Także tu się nie boję, ale Bardal piętnaście punktów musi zdobyć, czyli co najmniej gdzieś ta pozycja szesnasta, coś takiego. No, czy mu się uda? No tutaj był... Sami, sami zresztą widzicie, tak? Tutaj miał kiepsko, ale zaczął mu się poprawiać. dziewiętnasty, dwudziesty czwarty, dwudziesty drugi. Może nam tutaj zagrozić. Jeżeli spierdzielimy ten skok, no to módlmy się, żeby tutaj Bardal nas i Urman nie przygonili. Oczywiście jedziemy teraz do Falun. Trening. Oczywiście trening jest tutaj najważniejszy. Technika lądowania dalej słabo, ale spokojnie, naprawimy to. Tadzik Bajera. Yy, woskowanie, oczywiście tak, woskowanie jest sypki. Ile mamy? zero, tu jest dwadzieścia. Tu jest ten, tak? Dobrze, no to zrobimy tak. Kurde, tu jest tylko zero przecinek cztery. No nie możemy tak zrobić, no ale to jest na gruby dwadzieścia procent. No nie, no musimy zrobić ty-, tyle, ile mamy, tak? Nie będę specjalnie kupywał, po-, ponieważ trening jest tutaj potrzebny. To jest walka o utrzymanie dwudziestej pierwszej pozycji. Czy Tadzik Bajera kuźwa da radę? Czy on da radę? Zobaczymy. Falun.
Pozdrawiamy z Falun, które dziś staje się najważniejszym miastem dla miłośników skoków narciarskich.
To jest arcyważne miasto dzisiaj. Całe, całe Falun dzisiaj przyszło po to, żeby zobaczyć Tadzika Bajerę. Już w, te, w telewizorach już wszyscy tylko czekają na Tadzika Bajera, który właśnie się pojawił na waszych ekranach. Uwaga, trzy, dwa, jeden i ruszamy! Tadzik Bajera na rozbiegu. Czy uda mu się osiągnąć tą dwudziestą pierwszą lokatę? Czy tak zakończy pierwszy w swoim życiu Puchar Świata?
Znalazł doskonały punkt do wyjścia z progu.
Uwaga, leci.
Zaniesie go to daleko?
Leci! Tak jest, wylądował, czyli mam nadzieję, że, uwaga, czy będzie w pierwszej serii? Powinien być. trzydziesty dziewiąty, uwaga.
Powinien być. Módlmy się, żeby był chociaż w tej pierwszej. Uwaga. W dwunastej dwadzieścia, no tutaj go na pewno nie zobaczymy. Teraz uwaga. Czy Tadzik Bajera nas zaskoczy? No niestety, kuźde nie. Nie udało się. Naprawdę nie udało się. Cóż. Nie można na Tadzika krzyczeć, tak? Osiągnął i tak już dużo. No cóż, ale zobaczmy. Tam był Urman i kto jeszcze? Bardal, tak? O ile się nie mylę. Urman i Bardal. Ty, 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 ty. Jest, Urman. dwudziesta piąta pozycja. I Bardal chyba, ale kurde go tutaj nie widzę. Jest tutaj, trzydziesta trzecia pozycja. Obydwaj się dostali. Przewiniemy sobie te dwa skoki. To są naprawdę arcyważne, bardziej Bardala tutaj skok jest y, ważny. Zobaczymy, czy tam się dostanie. Bardal. Andreas Bardal.
Dał dziś z siebie wszystko, tylko że kogo to obchodzi?
<laughs> Dobrze, dobrze, tak jest. Zobaczcie, komentatorzy nawet są z nami.
Ten skok był niezły, nie sądzisz?
Tak, wspaniały skok. Widać doskonałą technikę zawodnika.
No, był Telemark. Zobaczymy. Szósty, sto pięć. Przejdźmy teraz na Urmana. Skupień. Goldberger. Urman. Niemiec.
Przez lata był na ustach wszystkich i ta sława stała się dla niego całym światem.
Żebyśmy tylko utrzymali tą dwudziestą pierwszą pozycję, żeby kurde jaj nie było.
Ten ostatni trening najwyraźniej mu pomógł.
Poprawne odbicie z progu.
Też Telemark.
Czas przemija tak samo szybko, a
Pierwszy. sto szesnaście, zobaczy, Urman też może yy, tutaj zdziałać coś. No tutaj nie ma. Teraz tak, Urman osiemnasty. Urman osiemnasty i Bardal wypada z gry, ludzie, trzydziesty czwarty. Zobaczmy jeszcze tylko na skok ostatni. No w sumie nie musimy na niego patrzeć. To jest Niemiec. Nas on nie interesuje, nas obchodzi tutaj oczywiście Tadzik Bajera. Michael Urman kończy na dwudziestej drugiej pozycji, pozycji i jak widzicie, Tadzik Bajera kończy na pozycji dwudziestej pierwszej.
na dziś to już wszystko. Zapraszamy na następne zawody w skokach narciarskich.
Co prawda ostatni skok w falu mu się nie udał, ale no oczywiście jak to by komentator powiedział, kogo to obchodzi, że mu się nie udał, i tak Tadzik Bajera zostaje na pozycji dwudziestej pierwszej. Oczywiście mamy tutaj finałową pokazówkę, jak Martin Schmidt odbiera złoto, nasz Polak Adam Małysz odbiera tutaj Adam Małysz oczywiście chyba, Adam Małysz i Jan Ahonen chyba mają koszulki nie z tych skoczni, bo z skoczni Bischofshofen mają. Także się chyba pomylili i na szybko założyli chyba nie te. Adam Małysz i Jan Ahonen oczywiście tutaj druga i trzecia pozycja. Nie wiem, nie wiem, no weź Ahonen chociaż uśmiechnij, no trzecie miejsce masz. No ale cóż, zawodnik prowadzony przez gracz, oczywiście zawodnik to Tadzik Bajera z Polski, miejsce pięćdziesiąte dziewiąte na ostatniej skoczni, końcowy wynik oczywiście dwudziesty pierwszy, nagrody niestety zero, ale chcę y, rozpocząć nowy sezon, czy też nie? Zrobimy, że nie i wiecie co? Znaczy tak, oczywiście sezon będzie nowy.
Tyle, że już by był Puchar Świata. Nie będzie Puchar Świata, tylko będzie turniej czterech skoczni, co zobaczycie już w następnym odcinku, także mam nadzieję, że będziecie kibicować Tadzikowi Bajerze w nowym turnieju, turnieju czterech skoczni. Zobaczymy, czy Tadzik Bajera pokaże coś nowego. No, zobaczycie. A przy okazji, wiecie co? Coś wam jeszcze pokażę. Mogę stworzyć oczywiście nowy sezon, ale mogę też dodać kolejnego zawodnika. Jeżeli chcecie, żeby do naszej przygody dołączył kolejny zawodnik, czyli jakiś kumpel Tadzika Bajery z osiedla, no to możecie z, oczywiście przeprowadzić, znaczy ja przeprowadzę małą sondę w komentarzach i jeżeli chcecie, żeby do Tadzika Bajery dołączył jeszcze jeden menel, znaczy oczywiście skok, skoczek narciarski, to <clears throat> śmiało piszcie w komentarzach. A jeżeli wam się spodobało, to oczywiście zostawcie lajka na dole, komentarz. No wiadomo, to już macie pisać w komentarzu, jeżeli chcecie być zawsze na bieżąco i oczekiwać kolejnego odcinka i w ogóle chcecie wiedzieć, kiedy ten odcinek będzie, no to wiadomo, subskrybujcie mój kanał na dole, yy, zaraz pod filmem. W ogóle, jeżeli lubicie to, to, co robię, oczywiście dla was, to też możecie tą subskrypcję w ramach tego zostawić. A w tym momencie się z wami żegnam i kończę ostatecznie turniej. Yy, znaczy turniej, no Puchar Świata oczywiście dzisiaj kończymy i w następnym odcinku będziemy rozpoczynać turniej czterech skoczni. Także odmeldowuję się i na razie, trzymajcie się, cześć!